Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku zajmę się prasowaniem słomy na kostki. Później tą słomę zbiorę przy pomocy tej przyczepy samozbierającej. Dobra, więc najpierw oczywiście trzeba tą słomę sprasować. Kupiłem sobie prasę New Hollanda do tych dużych kostek, do tych dużych balotów. Już rozłożyłem, teraz wystarczy tylko włączyć, opuścić podbierak, no i można zacząć prasować. Tutaj jak widać ta słoma leży poza polem, bo no tak jakoś pracownik pojechał, że tutaj wysypał tą słomę poza obszar pola. No i z tą prasą jest o tyle łatwiej prasować niż w porównaniu do prasy belującej, bo wcześniej cały czas jak prasowałem słomę albo siano, to na bele, a to jest o tyle łatwiej, że nie trzeba się zatrzymywać, żeby wyrzucić belę, no bo wiadomo, te kostki same tutaj sobie wylatują, nie muszę się zatrzymywać. Innymi słowy, prasowanie słomy na kostki wymaga od nas troszeczkę mniejszego zaangażowania, można tak powiedzieć. Dobra, słuchajcie, co tam w świecie Farming Simulatora? D L C Holmer to już zostało zapowiedziane w zeszłym tygodniu, ale pojawiły się pierwsze screeny z dodatku Holmer. Co, dzi-, co dziwne, one się chyba nie pojawiły na oficjalnej stronie, ani na, dajmy na to, oficjalnym profilu facebookowym Farming Simulatora. Nie, ja te screeny znalazłem na w jakimś chyba forum Giant Software czy coś takiego. Zrobiłem filmik, w którym właśnie prezentuję te trzy nowe screeny, bo to są trzy screeny. Znajdziecie jak coś link do tego filmiku w opisie, oczywiście jeżeli ktoś jeszcze nie widział. No więc tak, widać właśnie na tych screenach, jak się prezentuje, jak się prezentują maszyny z tego dodatku. No widać, że są bardzo ładne, choć no nie da się tego ukryć, że te zdjęcia miały troszeczkę taką hmm, podkręcenie Podkręcenie kolorów, taki color grading, czyli po prostu te kolor były bardziej takie kolorowe te zdjęcia. No ale to chyba jedyny taki hmm, graficzny zabieg, jaki wykonano na tych zdjęciach, a tak poza tym maszynki właśnie te Holmer prezentują się bardzo ładnie. Szkoda, że tylko trzy screeny, no ale no cóż, teraz tylko trzeba czekać do dziesiątego marca na oficjalną premierę. Dobra, słuchajcie, drugą kwestią jest taka, drugą kwestią jest to, że napisałem małe co nieco do Giant Software na ich oficjalnym profilu facebookowym. No i otrzymałem, słuchajcie, odpowiedź. Co napisałem do Giant Software? Ano zapytałem się, czy możemy liczyć na jakieś informacje o Farming Simulatorze siedemnaście przed targami E trzy, bo właśnie jak zapowiadali piętnastkę i jak były pierwsze informacje o piętnastce, to właśnie na targach E trzy dwa tysiące czternaście, więc analogicznie można było się spodziewać, że o siedemnastce również informacje będą na tegorocznych targach E trzy w czerwcu. No i się właśnie zapytałem, czy te informacje jakieś pierwsze będą wcześniej, i zapytałem się, czy w tych maszynach z dodatku Holmer możemy się spodziewać jakichś nowych informacji, bo w dodatku Titanium do Farminga trzynaście było, maszyny miały nowe animacje, lepszy wygląd i tak dalej. Dlatego chciałem się zapytać, czy tak samo będzie w dodatku Holmer. Niestety, znaczy otrzymałem odpowiedź, ale niestety nie była ona satysfakcjonująca, bo oni po prostu odpisali mi, że w chwili obecnej nie mogą od-, udzielić odpowiedzi na moje pytania. Pomimo już napisałem, że nie proszę ich o konkretną datę, w, w, o konkretną datę właśnie, kiedy oni te informacje o siedemnastej ujawnią. Nie, ja tylko napisałem, czy możemy się spodziewać informacji przed targami E trzy. No i oni właśnie odpisali, tu również była odpowiedź do tego mojego pytania z tymi nowymi animacjami w D L C Holmer, że oni po prostu w chwili obecnej nie mogą odpowiedzieć na moje pytanie. No kurde, się spodziewałem, słuchajcie, że tak będzie, dlatego też tak napisałem, że no nie chodzi mi właśnie o datę konkretną, tylko tak, żeby powiedział, czy tak, czy nie. No, no i niestety nabierają wody, wody, <laughs> wody w usta, no wody to raczej nie, ale na, na, nabrali po prostu wody w usta i mi nie odpowiedzieli, szkoda. Czy tyle starczy? No w sumie jeszcze tutaj sprasuję, bo trochę jest tutaj, jak widać, tych kostek, no ale jeszcze trochę poprasuję. E, tak więc No niestety mi nie odpowiedzieli. I tak plus wiadomo, że odpisali, no jeżeli ktoś chce, żeby Giant Software im odpisał na Facebooku, to musi do nich napisać albo po niemiecku, no bo oni mówią po niemiecku, bo ich siedziba jest w Szwajcarii, albo po angielsku, no wiadomo, bo po angielsku to każdy tam e, gada. Jakoś ja jestem bardziej angielski niż niemiecki, to napisałem po angielsku i mi odpisali. Jak <laughs> napiszecie kiedykolwiek do nich po polsku, to możecie i pięć lat czekać na odpowiedź. Nie liczcie, że wam odpowiedzą, że wam odpowiedzą, bo oni po prostu po polsku nie szprechają. Dobra, wiecie co, chyba tyle mi tych kostek starczy. Nie będę prasował całego pola. Tyle powinno być wystarczająco. E, tylko aż tutaj, o. A, kurde. Ja mam ten mod szybkiego wchodzenia wgrany. A, zapomniałem. No dobra, już teraz to już trudno. E, a, nie, nie, zaraz, zaraz, zaraz. E, rozładuj prasę, o właśnie. Już się przyzwyczaiłem do tej prasy, co ostatnio w e, serii drugiej e, nią prasowałem, że podchodziłem i ręcznie wyjmowałem snopki. Te są za duże, żeby wyjąć ręcznie, zapomniałem. E, no dobra. To niech może ta prasa stoi na razie tutaj, a ja wezmę drugi traktor. Zapomniałem y, modu szybkiego chodzenia y, usunąć, bo jest mi niepotrzebny. Y, tylko go brałem, jak nagrywałem ten filmik, co ostatnio wstawiłem y, z tym y, skoszeniem zboża kombajnem y, Claas Lexion, ten specjal na pięć tysięcy subów. To wtedy mi się ten mod przydał y, szybkiego chodzenia oraz y, tu też można ustawić, żeby wolno chodzić, co jest przydatne właśnie podczas ujęć, jak się chce tak iść powoli. No ale zapomniałem po prostu tego moda usunąć, bo tak oto on jest mi w ogóle niepotrzebny, nie lubię z niego korzystać, ale tylko na potrzeby zrobienia tamtego filmiku go ściągnąłem. No ale niestety właśnie zapomniałem go usunąć, przez co w tym odcinku moja postać, jak wyjdzie z traktora, to będzie zapierdzielać, jak struś pędzi wiatr. No, dobra. Powiedziałem, co miałem powiedzieć, więc może teraz przejdę do tematów. Pod poprzednim gameplayem był tylko jeden temat, który tak naprawdę uważałem, że był warty wypowiedzenia się. Temat od Jakuba Dzikona. Twoja wymarzona praca. No, taki temat ciekawy, bo można tutaj naprawdę, mogę tutaj dywagować, bo wymarzona praca to jest jednak ciekawy temat, naprawdę człowiek czasami wiele razy nad czymś takim może rozmyślać, bo wiadomo, co innego wymarzona, co innego tak naprawdę coś się może trafić. No ale dobra, niech będzie, coś tam sobie wymyślę.
Może jednak mogłem całe te pole sprasować. Dobra, już teraz nieważne. E, już jest, dobra, jest pełna, więc jadę ją rozładować. Oczywiście gdzieś tam koło krów. W przyszłości, kto wie, może się będzie tym ścielić albo mieszać z paszą. Dobra, wymarzona praca. Oczywiście, jak to mm, mogę akurat w tej chwili sobie pomyśleć, to youtuber, bo wiadomo, że bycie youtuberem jest już w tych czasach pracą, gdyż można na niej, nad tym zarobić, na tym można się utrzymać, a wręcz jak jest się bardzo popularnym, można od cholery zarobić. Więc na pewno youtuber, być może nawet łamane przez streamer, to by była dobra praca. Na YouTubie, jak widać, robię malutkie kroczki w tym, w tym kierunku. Kurde, muszę tym tutaj odjechać. No i zapierdziela ta postać, jak widać, o, jak szybko. Poczyniam takie małe kroczki w tym kierunku, jak widać. Póki co pięć tysięcy subskrypcji, już ponad pięć tysięcy sto, no to jednak już taki początkujący nie jestem. No ale wciąż brakuje do tego, żeby się z tego utrzymać i to brakuje po prostu kosmicznej liczby subskrypcji bądź wyświetleń. No ale jednak youtuber łamane przez streamer to na pewno jest moja wymarzona praca. Streamer, no ja nie streamuję ogólnie, bo nie mam do tego ani komputera, ani internetu. Znaczy tak, myślę, że na komputerze jakoś farminga jeszcze mógłbym streamować, takiego Wiedźmina trzy to już bym nie dał rady, ale farminga jeszcze bym dał radę, na pewno myślę. No ale pozostaje jeszcze kwestia e, internetu. W sensie mam wolny upload, a jak ma się wolny upload, to niestety no... O kurde, co ja zrobiłem? Co jest? Dlaczego te bele spadły? Dlaczego je pociągnąłem? Co tutaj się zbagowało? No ja chcę człowiek ładnie ułożyć kostki. No i człowiek nie może, no. No mówię, ja lubię tego farminga, ale czasami te bugi to mnie tak denerwują, że szlak może trafić. No i co teraz mam z tym zrobić? Dobra, w sumie mam pomysł. Posłużę się może e, tym ładowaczem teleskopowym. A nie, dobra, po co ja to w ogóle podczepiam? Zepchnę te kostki. Później je, słuchajcie, jakoś tam e, poza gameplayem ułożę.
Teraz jadę po drugą partię na pole. Jak widać, to też przenika przez tę przyczepę, ale dzięki czemu mogę zepchnąć właśnie te kostki. Aj no, chce człowiek ładnie zrobić, żeby to pięknie było i no, no wychodzi jak zawsze, wiadomo, wychodzi jak zawsze. Dobra, wracam może do tematu. E, tak więc youtuber, streamer, pierwsze miejsce. E, znaczy nie pierwsze miejsce, ale na pewno też chciałbym właśnie być youtuberem albo streamerem. I jak się tak zastanowić, e, to co jeszcze? Myślałem, że fajne byłoby robienie filmów bądź gier. To, to, to na pewno też byłaby fajna praca z naciskiem na pozycję, która wpływałaby inaczej. Chciałbym mieć taką pozycję w firmie, która robi filmy lub, lub gry, która sprawiałaby, że miałbym realny wpływ na to, jak ten film lub gra by wyglądała, czyli takie stanowisko kreatywne, że mógłbym podejmować pewne decyzje o tym, jak właśnie dany film lub gra by wyglądała. Więc to tego typu praca też by była fajna na pewno, bardzo kreatywna, ale również cholernie satysfakcjonująca, gdybym później swoje dzieło oglądał lub w nie grał, jeżeli byłaby to jakaś gra. Wymarzona praca, no właśnie. Filmy to wiadomo, jakieś tam hollywoodzkie wielkie bym chciał robić, a co do gier, no to hmm, albo nie wiem, jakąś, żebym sam swoją własną markę wymyślił, albo dołączyć do jakichś y, wielkich y, firm, takich jak C D Projekt Red, czyli ci od Wiedźmina, y, może Techland od Dying Light oraz Dead Island, y, lub oczywiście Giant Software, słuchajcie, żebym ja pracował w Giant Software y, i miał takie bardziej stanowisko kreatywne, aniżeli jakiegoś, jakiegoś programisty, y, animatora czy grafika, bo na tym się nie znam, więc na to bym nawet nie miał co liczyć, ale na jakimś stanowisku kreaty-, hmm, nie wiem, dyrektora kreatywnego y, albo y, człowieka od P R-u, czyli od y, kontaktu z, y, z graczami, to wtedy od jakiegoś, czy też od marketingu w Giant Software, to mógłbym, czemu nie? E, czyli następny farming mógłby być moim dziełem i miałbym wpływ na wiele decyzji, które by zostały podjęte wewnątrz firmy i sprawiły, że Farming siedemnaście był taki i taki, czyli no, no to by było dobre stanowisko, słuchajcie, żebym ja robił Farminga siedemnaście, to byście otrzymali taką dobrą grę, żebyście normalnie o takiej nie marzyli. Bo ja bym tak potrafił im wytknąć błędy i takiego dobrego zrobić, że ach.
Wtedy to była gra. Patrzcie, idealnie wyszło, że dwie przyczepy, nawet nie liczyłem tych kostek. Dwie równe, pełne przyczepy, czyli bardzo ładnie. Dobra, wracam z tym do krów rozładować. No więc tak, youtuber, youtuber łamany przez streamer, jakiś tam człowiek, który robi filmy lub gry. Co tam jeszcze? Być może praca w Google byłaby fajna, bo to jedno z najlepszych firm na świecie, firm na świecie właśnie, więc w Google też bym mógł coś tam robić, gdybym oczywiście umiał, ale jakoś temat jest o wymarzonej pracy, a nie realnej, no to mogę sobie troszeczkę pomarzyć, czyli w Google mógłbym pracować, chciałbym pracować w SpaceX, jakby mi się udało. To też by było na pewno fajna firma do pracy, bo ma naprawdę, bo oni naprawdę tam patrzą w przyszłość. No i teraz stanąłem tym tutaj i nie mam jak wyładować bel, yy, znaczy balotów. A zaraz, i takich nie wyładuję. No i teraz weź tu przejedź. Muszę tu przejechać. O, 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 udało się. Zanim wyładuję kostki, to muszę te dwie bele siana, co tutaj są, zabrać. Co jest? A, no właśnie z... Kurde. O, właśnie z tego tutaj kąta chcę je zabrać, bo może mi się uda tak cofnąć, że je tutaj rozładuję. No kto wie, może mi się uda. Taki jest plan, ale czy wyjdzie? Oto jest pytanie. No, tak więc to chyba takie były najbardziej wymarzone moje y, prace. Y, chciałbym, żebyście wy w komentarzach napisali, y, jakie są wasze właśnie y, wymarzone zawody, stanowiska czy coś. Podzielcie się w komentarzu y, waszymi właśnie wymarzonymi y, zawodami. Dobra, teraz tylko tam bardzo ładnie cofnąć, jak w Eurotrucku. No w sumie nie jak w... Nie! Cofam to, nie jak w Eurotrucku. Ja w Eurotrucku nie umiem cofać. Ja już lepiej umiem chyba właśnie w tym farmingu niż w Eurotrucku. Ej, patrzcie, cofnąłem. No udało mi się. Ciasno tutaj jak cholera, ale jakoś się udało. Tylko żeby te się też nie przewróciły, proszę. Proszę, proszę. No kurde. O, stoją. Ha, dobra.
No i teraz zaczepiłem jeszcze o to. No, skończone. Prasowanie już za mną. E, trochę się tutaj namęczyłem, nawet mi się nie udało, ale to może po, po odcinkiem jakoś do zbiorę i tutaj łożę, więc jeszcze, jeszcze ujdzie, mogło być gorzej. E, Okej, więc właśnie zakończyłem czynność prasowania e, oraz zbierania kostek. E, mam nadzieję, że wam się gameplay podobał. Jeżeli tak, to e, dajcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym gameplayu z serii pierwszej z gry Farming Simulator piętnaście. Cześć!